Siemanko wszystkim. Tak króciutko, bo ja czytałem dzisiaj filmiki, nie filmiki, tylko komentarze, że jeden chłopak, nie wiem czy pan, czy chłopak, mniejsza o to, napisał do mnie, że nie dał rady. Słuchajcie, nic na siłę, tak jak napisałem, nie wiem czy widzieliście, nic nie na siłę. Róbcie tyle, ile potraficie. Nie wiem, nie wiadomo ten, czy 3 zrobicie, czy 5, czy ileś tam, nieważne. Ważne, że będziecie wyglądali tak jak ja. Ja też w szkole, na siłowni też, taka szkolna siłownia była też i też było, że nie dałem rady, że byłem słaby, a jak ja potrenowałem w domu, wiecie, to potrenowałem w domu i no i wszystko się udało. A tak, żeby się poddawać, to nie warto. Bo jak wy będziecie leżeć na łóżku i coś, ten coś, ja powiem wam, że ja też nie daję rady, nie wiem, z 10 razy pompki robić, ale jakoś już piąty już widzieliście, że już to robiłem. No to więc się nie poddawajcie, się nie poddajcie, to będzie wszystko dobrze. No to więc pozdrawiam was serdecznie. Jutro trening. Nawijamy.
I naprawdę, jak ktoś chce więcej, to niech robi więcej. Niech mi nawet napisze, że chce więcej, albo 10, albo 15, albo 20. Ale nie poddajemy się i walimy. Nieważne, czy to mało zrobicie, czy co, tylko ważne, że robicie. Pozdrawiam.